Witam, witam. Wielki Piątek dzisiaj, więc pora złożyć życzenia świąteczne. I ja skorzystam z tego. Nie ma obrazka dzisiaj takiego świątecznego z zajączkiem, uszy wielkie i takie zęby tu z przodu, siekacze i jajeczko z boku z gałązką. Natomiast mam taki krótki filmiczek, zdjęcia, grupkę zdjęć z koszyczka z jajeczkami, które zrobiła jedna z naszych koleżanek, koleżanka z naszej grupy fitnessowej, grupy młodszej, wróć, ba jaka młodsza, <laughs> starszej młodzieży, ja nawet mówię bardzo starszej młodzieży, ponieważ dwie panie mają tam, nie wiem, dwie panie na pewno, a ja podejrzewam, że i trzecia pani, która panicznie się boi, wstydzi podać swój wiek, ani PESEL, ani wiek nie podaje. Kto wie, czy też nie przekroczyła 80, nauczycielka emerytowana. I jedna z tych pań, z tych najstarszych, Iza zrobiła taki koszyczek świąteczny. O, zobacz, ten koszyczek, takie coś, z jajeczkami, z gałązkami zielonymi. I z tym koszyczkiem chodziła pomiędzy członkami grupy tej fitnessowej z życzeniami. Oczywiście w odwrotnym kierunku myśmy także składali jej życzenia świąteczne. Potem jeszcze poleciała z koszyczkiem tam na recepcję do klubu złożyć życzenia pracownicom, pracownikom, właścicielom i pracownikom klubu. No, a te jajeczka, tu ci pokażę z bliska, to są takiej wielkości, takiej wielkości. No, wielkości, z grubsza biorąc, zobacz, to jest mój kciuk, tu przystawię koło tego, wielkości kciuka, twojego czy mojego. Jak masz swój kciuk, to zobacz sobie, jakie jajeczka są maleńkie. Oczywiście prawdziwe, to nie są sztuczne, ze styropianu czy z czegoś tam. Ja tu nawet mi tu lekko pękło przy przenoszeniu, jest dziurka, otwory w skorupce, pewnie widzisz, dlatego że no po prostu gdzieś zgniotłem i to pękło, no. Odłupało się, zgubiłem. To są jajeczka przepiórcze, w koszyczku też, a barwione przez Izę z łupinami z cebuli. Nie wiem, tutaj to u góry to takie ciemnobrązowe, może też jeszcze coś tam z tej cebuli wyciągnięty jakiś ekstrakt zagęszczony czy coś. Nie pytałem, bo by było głupio. Już nie będę pytał o szczegóły, jeżeli ktoś mi to składa z życzeniami.
Tak. Także i ja chciałem przy tym koszyczku skorzystać z okazji, że mam taki koszyczek na zdjęciach sfilmowany, ten koszyczek i Izy z jajeczkami. Chciałem wykorzystać go do złożenia i wam życzeń pogodnych, słonecznych, no po pierwsze zdrowych, radosnych, radosnych świąt w rodzinnym gronie, a w poniedziałek bardzo obfitego <laughs> lejka, ale nie tego z chmur, tylko z butelachy. Taki rodzinny lejek. Wszystkiego zdrowego, najlepszego z okazji Wielkiej Nocy życzę. A tymczasem do miłego zobaczyska. Bye bye. A może tu obejrzałbyś jeszcze i to? To też nie jest zły znak, ponieważ to jest też punktowane jako aktywność moich widzów. No, bye bye.